Witam Państwa, nazywam się Damian Gąbka. W dzisiejszym filmie chciałbym przedstawić produkt o nazwie C pięćdziesiąt i-loc. Jest to cyjanoakrylowy klej w zestawie z aktywatorem. Jego główną zaletą jest siła połączenia oraz odporność na naprężenia. Czas otwarty kleju C pięćdziesiąt i-loc to od dwóch do trzech minut, ale mamy również do dyspozycji aktywator, który skraca nam ten czas do około dziesięciu sekund. Jego użycie jest oczywiście opcjonalne i zależy od naszych potrzeb. Ważną cechą, która wyróżnia ten klej na tle konkurencji, jest odporność spoiny na starzenie się oraz odporność na wilgoć, dzięki której możemy stosować ten klej przy montażu zarówno mebli kuchennych, jak i łazienkowych. Zastosowanie oryginalnego kleju C pięćdziesiąt i-loc daje nam gwarancję, że spoina będzie trwała i mocna przez bardzo długi okres czasu. Na koniec krótka próbka możliwości kleju C pięćdziesiąt i-loc. Najwyżej na- I w tym momencie spoina jest już na tyle odporna, że jest możliwość powieszenia na niej całkiem słusznej wagi walizki. Klej będzie pełną wytrzymałość osiągał po około dwóch minutach. Były to informacje podstawowe na temat kleju C pięćdziesiąt i-loc. Ze swojej strony zachęcam Państwa do odwiedzania strony w w w kropka cleho kropka p l, a naszych partnerów do odwiedzania zakładki promocje po zalogowaniu do panelu B dwa B. Dziękuję za dziś. Jeśli spodobał Wam się film, dajcie łapkę w górę, a jeśli chcecie zobaczyć więcej ekstremalnych zastosowań kleju C pięćdziesiąt i-loc, napiszcie komentarz i zasubskrybujcie nasz kanał. Dzięki i do zobaczenia.